Cześć kochani, witajcie na kolejnym wydaniu w każdy dzień powszedni słowa klucza, słowa inspirującego, słowa motywującego i wartości tego słowa w obliczu wersetu biblijnego. Tak jak na pewno już większość z Was zna nasze tygodniowe, codzienne w ciągu tygodnia, czyli powszedniego dnia właśnie czas, okres medytacji i modlitwy. Na pewno dzisiaj też z niecierpliwością zastanawiacie się o werset biblijny, jak i również mądrość i wartość słowa, które właśnie niesie dla nas, powiedziałabym, wartość dodatnią dla naszego życia i dla nas samych. I właśnie wartość dodatnia, kochani, wartość dodatnia, czyli w znaczeniu czegoś, co jest, powoduje wzrost, przyrost, obfitość, wzmocnienie, czy to właśnie jest a, ulepszenie. I ta wartość dodatnia właśnie, kochani, jest w każdym z nas indywidualną, mocną stroną, indywidualnym pięknem i właśnie tym niepowtarzalnym, indywidualnym dla nas jedynego w swoim rodzaju byciem, tożsamością. I tak właśnie, kochani, zostaliśmy stworzeni. Ze względu na słowo klucz, jakim jest przyjaźń, możemy również synonimowo powiedzieć braterstwo, znajomość bądź więź, partnerstwo. Nie chodzi mi tutaj o partnerstwo kobiety z mężczyzną, ale o przyjaźń, która jest oczywiście możliwa pomiędzy mężczyzną i mężczyzną, kobietą i kobietą, bądź kobietą i mężczyzną również, każdego wieku, w każdym stadium życia. I czym jest ta właśnie wartość dodatnia? Właśnie na tym chciałabym się skupić, ponieważ Bóg wykreował każdego z nas indywidualnie, każdego indywidualnie i powiedziałabym bardzo wyjątkowo. Każdy z nas jest tak wyjątkowy, iż Bóg, tak jak wiecie, oznaczył nas liniami papilarnymi na naszym palcu, który jest niepowtarzalny i jedyny w swoim rodzaju. Jak i również źrenica nasza w oku ma również niepowtarzalny, powiedziałabym, a, a uporządkowany porządek, jeżeli chodzi właśnie o frekwencję i format i wzór, jakim właśnie każdy nas indywidualnie jest utożsamiany, co jest również nie do skopiowania i nie do powielania. Te właśnie nasze indywidualne linie papilarne, jak i również format i kształt naszej spojówki i soczewki.
Co za tym idzie? Chciałabym dzisiaj nas ukierunkować wobec tego słowa, którym jest przyjaźń, o którym Bóg pisze w Księdze Przysłów rozdziału siedemnastego, wersetu siedemnastego, iż przyjaciel kocha w każdym czasie, a bratem się staje w nieszczęściu. I często na pewno wasze doświadczenie życiowe właśnie nas skłaniało do pewnych, powiedziałabym, konkluzji, iż prawdziwego przyjaciela poznajemy w biedzie, ale nie tylko to, iż prawdziwy przyjaciel zawsze będzie przy nas, czy to jest dobry moment, radosny, czy to jest właśnie sytuacja, która wymaga przyjaciela obecności, jego wsparcia, jego zaufania, jego porady, dobrego słowa, czy to również pomoc związana z czymkolwiek innym. Przyjaźń, powiem Wam, kochani, obecnie w obecnym świecie jest naprawdę czymś niesamowicie cennym i bezcennym, powiedziałabym, ponieważ niestety nasza cywilizacja obecnie zmaga nas do bardzo szybkich, powiedziałabym, szybko zawieranych relacji i bardzo, powiedziałabym, również nie tylko pochopnie, ale również na, na poziomie płytkim. Są to relacje, które czasami łączą się tylko ze względu na nasze hobby, które chcemy wspólnie piętnować, piastować i powielać, ale nie są to właśnie relacje, gdzie będziemy mieć czas czasami właśnie na bardzo, powiedziałabym, prostą, ale jakże niesamowicie ważną, cenną rozmowę, rozmowę na temat swoich emocji, swojego serca, rozmowę na temat życia, rozmowę na temat tego na przykład, jakie mamy plany, cele na przyszłość, marzenia. I często właśnie nasze życie obecnie jest nie tylko w pogoni, ale właśnie jest tak wiele zewnętrznych bodźców i czynników, które nawołują do innych, powiedziałabym, ukierunkować naszego skupienia, naszego umysłu, naszego, naszej energii, iż zapominamy rzeczywiście oddawać jakość naszej relacji względem właśnie jakości czasu, który poświęcamy na piastowanie i również pielęgnację tych wybranych rzeczywiście więzi, relacji, a najbardziej właśnie drogocennych więzi przyjaźni. Um, I tej naszej indywidualności i tej niepowtarzalności, jeżeli chodzi o y, osobliwość każdego człowieka, który został wykreowany w obliczu Boga na jego y, podobieństwo, każdy z nas ma coś niepowtarzalnego, właśnie pięknego, czego na przykład y, nie możemy zobaczyć w innym człowieku. I ten właśnie, powiedziałabym, y, doskonałość ta nasza y, w naszym y, człowieczej naturze, y, która jest niedoskonała, ale ta doskonałość, którą Bóg każde, każdego z nas e, powiedziałabym, e, napiętnował, jeżeli chodzi właśnie o nasze indywidualne, mocne strony, nasze talenty, nasze dary, również umiejętności, które Bóg naturalnie w nas, nas wykreował, a umiejętności, które oczywiście też szlifujemy i uperfekcyjniamy podczas okresu i całego czasu naszego życia. To właśnie ta nasza indywidualność, kochani, również jest niesamowicie, powiedziałabym, bardziej wyeksponowana i te nasze mocne strony mają możliwość mieć również szansę na uperfekcyjnienie i również na wzrost, na tę właśnie dodatnią wartość. Do tego właśnie zmierzam od początku dzisiaj mojej krótkiej przemowy, a ta dodatnia wartość w nas, właśnie ona wzrasta poprzez interakcję z ludźmi. I wyobraźcie sobie, że my właśnie jesteśmy lepsi, jesteśmy silniejsi i jesteśmy zdolni do więcej, do większych efektów, większych owoców naszej pracy, do samodoskonalenia się, do zmiany wewnętrznej. Jeżeli właśnie mamy dzięki relacji z innymi nie tylko wsparcie, ale mamy właśnie dzięki nim również możliwość zauważenia swoich własnych błędów, możliwość zauważenia swoich właśnie również negatywnych stron bądź niedoskonałości, nad którymi właśnie poprzez relacje z innymi jesteśmy przekonani, iż musimy pracować, pracować nad tym, co jest w nas właśnie inne, ponieważ może inni są w tym przypadku, w tym właśnie może sferze życia bądź w danym aspekcie tożsamości, charakteru, czy to właśnie emocji, właśnie oni są może dla nas przykładem, właśnie oni są tym źródłem, dzięki któremu możemy zostać zmotywowani, zainspirowani i również mieć wewnętrzną potrzebę tej właśnie zmiany, na bycie lepszym. I to właśnie pięknie opisane jest w słowie biblijnym Księgi Przysłów rozdziału dwudziestego siódmego, wersetu siedemnastego, w którym czytamy: Żelazo żelazem się ostrzy, a człowiek urabia charakter bliźniego. I tak właśnie jak w naturze, zaostrzając metal, jakim jest żelazo, poprzez zaostrzanie innym kawałkiem żelaza, tak się wyszlifowuje naturalnie ostrze żelaza, tak i również w życiu właśnie ta analogia jest właśnie pięknym odzwierciedleniem, jak my sami, kochani, zostajemy lepszymi, jak stajemy się lepszymi, jak również nasza zmiana w życiu jest niesamowitą, powiedziałabym, możliwością, siłą i prawdą do ziszczenia, ale dzięki właśnie relacji, obecności innego człowieka, tego człowieka, który jest tym właśnie dla nas tak zwanym w cudzysłowie żelazem. I te słowa na dzisiaj właśnie, mam nadzieję, że nie tylko Was zainspirują na nowo, patrząc na relacje z ludźmi, jakimi się Wy intuicyjnie i świadomie otaczacie ludzi, którzy, których wybieracie jako swoich przyjaciół, przyjaciółki, koledzy, koleżanki, ale patrząc właśnie na wartość relacji właśnie poprzez te soczewki, które pozwalają nam zobaczyć głębiej, dalej i wyżej, czyli nie tylko właśnie te, powiedziałabym, bardzo płytkie i mm, poniekąd przyziemskie walory i aspekty człowieka, między innymi ktoś potrafi pięknie śpiewać, ktoś potrafi pięknie pisać książki, ktoś jest świetnym biegaczem, może to w nas tym człowieku inspiruje, a niekoniecznie właśnie człowieka inność, jeżeli chodzi właśnie o charakter, o jego spostrzeżenie na życie, albo również na pewne cechy, jakimi ten człowiek się charakteryzuje, albo również pewnego rodzaju doświadczenia tego człowieka, czy również indywidualne sukcesy w życiu. I to właśnie jest dla nas, kochani, wyzwanie, jeżeli chodzi właśnie też o wyzwanie, do jakiego Bóg stawia nas, ludzi codziennie, do oblicza właśnie bycia żelazem, żelazem, który jest odważnym, pewnym siebie, ale autentycznym. Autentycznym, jeżeli chodzi właśnie o naszą tożsamość w Bogu, o bycie sobą i również dzięki temu właśnie tą siłę wewnętrzną, którą innym możemy pokazać, podzielić się i dzięki tej właśnie, powiedziałabym, temu płomieniu wewnętrznemu, naszemu indywidualnemu ogniowi, jakie my reprezentujemy w jedności ducha poprzez naszą relację z Jezusem Chrystusem, to właśnie również jest nasze powołanie w życiu, aby innych nie tylko motywować, ale być właśnie również w związku jakości relacji, przyjaźni i również tych bardzo drogich dla nas, cennych więzi, które pozwalają innym w obliczu nas być lepszymi ludźmi. I tego właśnie Wam dzisiaj życzę, kochani, żebyście byli, tak jak tego życzę podczas nauki klas moich jogi na samym końcu, uhonorowując każdego człowieka indywidualnie, zawsze wspominam pewien powtarzalny, sformułowany zwrot, który większość instruktorów i nauczycielów jogi powtarza, a nie tylko ze względu na powtarzanie, ale właśnie na wartość i piękną głębię znaczenia tego słowa, którym jest Namaste. I Namaste oznacza honoruję światło Twoje. Honorując Ciebie, tą indywidualność, tą niepowtarzalność, jaką Ty niesiesz dla nas tu w otoczeniu naszym, bądź dla naszego, dla naszej społeczności, dla naszego świata. Jest to światło, które w Tobie honoruje. I to jest właśnie cześć i honor oddany ze względu właśnie na każdego indywidualne, niepowtarzalne bogactwo, jakie niesiemy, gdziekolwiek nie jesteśmy. I tym właśnie również słowem, honorując Wasze światło, kochani, chciałabym pomodlić się i również zakończyć naszą dzisiejszą krótką medytację i modlitwę względem naszego słowa klucza, jakim jest przyjaźń. A więc zacznijmy.
Najdroższy Boże, dziękuję Ci dzisiaj za kolejny um, niepowtarzalny i piękny dzień, za prawdę życiową, jaką nam przedstawiłeś w Słowie Biblijnym i za e, wolność, w jakiej pozwoliłeś nam żyć w naszym e, wolnym kraju, jakim jest Polska, prosząc Cię i modląc się również o e, ten sam aspekt i walory, jakimi są wolność ludzka, nie tylko ta wolność właśnie polityczna, systemowa, ale również wolność nasza duchowa, wolność człowieczeństwa. Prosząc Cię o wyzwolenie z więzów, z różnego rodzaju również łańcuchów czy samo wykreowanego więzienia, które często ludziom nie pozwala zobaczyć swojego światła i żyć względem tego światła, tego światła wewnętrznego, które nas pobudza, naradza na nowo i również rozbudza do życia, do działania, do piętnowania i szanowania naszej pracy, misji bądź zawodu. Dziękując Ci za Twoje światło, za Twoją obecność, która nas zawsze prowadzi najlepszymi ścieżkami, chroniąc nas i pozwalając Twojej opatrzności utrzymywać rękę nad, nad tym, co dla nas najlepsze. Dziękujemy Ci również za nasze relacje z bliskimi przyjaciółmi, przyjaciółkami, z dobrymi ludźmi, którzy, których nazywamy naszymi kolegami, koleżankami, którym możemy zaufać i na których często polegamy w tych mniej radosnych chwilach. Pozwalamy Ci, Boże, być właśnie naszym centrum dowodzenia, centrum, które jest prawdą i miłością, życzliwości, dobroci, jak i również szacunku i miłości, którą zawsze pragniemy wyrażać przez Ciebie, w Tobie i dla Ciebie, z naszej postawy i z nas samych. Dziękujemy Ci za przykład, Jezu, jaki nadałeś nam na ziemi w obecności Twoich apostołów i ludzi, w sposób, jaki Ty właśnie służyłeś, innych traktowałeś i w jaki sposób Ty właśnie pozwalałeś być tym żelazem, który również zaostrzał tożsamość i indywidualne, niepowtarzalne piękno w innych ludziach. Dziękujemy Ci za słowo biblijne, za odżywczy chleb w słowie biblijnym, zapraszając Cię dzisiaj na kolejną część naszego dnia i również na cały jutrzejszy dzień i cały weekend. W Twoje święte imię Jezu Chryste modlimy się. Amen.
Dziękuję Wam, kochani, za Waszą obecność i życzę Wam dobrego popołudnia i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Będę chciała nagrać podcast, do którego przygotowuję się już ponad tydzień czasu, ale niestety moje egzaminy z prawa bardzo wymagające i ostatnie pisanie pracy również z jednego wykładu prawniczego były moimi priorytetami i skupiłam się na tym i dlatego mam nadzieję już z Wami się zobaczyć na kolejnym wydaniu, a nie tylko naszej medytacji i modlitwy, ale również krótkiego podcastu z holistycznego wellness coachingu, co jest oczywiście moją pasją i na przyszłość mam nadzieję ukierunkowaniem również względem mojej misji zawodu. Trzymajcie się, wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam Was ciepło, pa!